Siemanko, z tej strony DomiXaj. Dzisiaj filmik z obby, który już długo gram. Czem... I mam pytanie, czemu mój L E D, który dostałam na urodziny wczoraj, mój L E D, dlaczego nie widać, co tam pisze? Tam pisze Domi Team, ładnie Domi Team. Jakieś znaczki na dole fajne. No i nie widać, ale tam nie przejmujcie się tym. W ogóle mogłam to zrobić przy obrabianiu, że dookoła mnie jest obwódka, taka niebieska dookoła, a tu obok stoi taki ludek mój. Chyba to macie. No nie wiem, dobra, więc gramy w obby. Ja dawno już nie gram w obby, ale wiem, jak się gra. Kurczę. Hop. Hop. I będzie na pewno moja piosenka, jeszcze nie teraz, miała być już nagrywana, ale jestem chora, więc nie możemy z takim <coughs> jak słyszycie, głosem nie mogę takim. Z takim głosem nie mogę piosenek nagrywać. Hop. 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 Pełne skupienie, widzowie. Kurczę. Hop. Kurczę. W ogóle dostałem Robuxy na urodziny. Oś, e, kartę z Robuxami, taką za pięćdziesiąt złotych. Na niej było osiemset Robuxów. A myślałam, że będzie tysiąc. Bo jak na karcie za sto złotych są dwa tysiące czy dwa tysiące dwieście, to na tej powinno być tysiąc. Ale jak wolą i, wy, i zostało mi osiemdziesiąt sześć Robuxów, bo kupiłam sobie dużo rzeczy w Slabatis. Kupiłam pięć razy Slapi, dwa razy, miałam mieć siedem razy. Jeszcze jakiś pak animation i dwieście pięćdziesiąt slap jeden raz. Zostało mi osiemdziesiąt sześć Robuxów, a miałam osiemset dwa Robuxy, bo z-, wcześniej mi zostały z moich dwóch tysięcy Robuxów zostały mi dwa, a teraz i kupi, i mama mi doładowała osiem, te osiemdziesiąt Robuxów.
No i zostało mi osiemdziesiąt sześć, ale a tam to moje robuxy. To było na urodziny, więc mogę. Ja se wybieram, na co je wydaję, ale tam ja tak gadam i przechodzę obby jakby automatycznie. Kurczę. Co jest? Jak będzie takie coś, że będą paski i trzeba będzie wybierać, nie będę robić tak, bo, bo już to robiłam raz. Pamiętam, jak tam byłam, tu jest tak. A tutaj też byłam, no jestem mega, mega. Patrzcie, jak mało do, do portalu, a nie do końca. No. Myślałam, że to koniec, a to portal. A tu jest osiemdziesiąt stage'ów chyba. osiemset, a nie osiemdziesiąt, bo mam czterysta czterdziesty drugi stage. Jestem już daleko. My na tym filmie dostaniemy się jeszcze dalej. Co jest? Dlaczego ten L E D nie widać, co na nim pisze? Przecież u wszystkich youtuberów widać to, a moja kamerka jest jakaś dziwna, słaba, że nie widać napisu. A! Nie zadziałała mi myszka. Kurczę. Ja nienawidzę tego, patrzcie. Giniecie sobie, puszczacie. Tak respi wam się kamerkę. Ja gram tak zawsze. Hop. I hop. Ej, przejdziemy w to obby szybko. Nieważne, ile będzie ten film trwał. No, maksymalnie dwadzieścia minut. Mówię wam. Więcej raczej nie, bo jest dwudziesta pierwsza. Jeden. Ma, moja, sios-, moja chora siostra poszła spać z mamą. A tu na komputerze nagrywam. Czasami mi mama na ostatnim filmiku, zauważyliście, weszła do pokoju nagle i dałam przejście i nie było tego widać, ale było słychać, ale a tam kogo to obchodzi. Co? Już? A tam jest to następne piętro. Tam jest chyba... Idziemy teraz po jedenaste piętro, bo dostaliśmy się teraz na dziesiąte, o tutaj. I idziemy na jedenaste.
Kurczę. Co to było? A tam się nie da. I przepraszam, że ostatni film był mega z opóźnieniem, no bo byłam chora i nie, nie było czasu go wrzucić. Nie mogłam do mamy pójść, żeby by zgrała mi film, żeby zgrała film na telefon, bo ja mam na tym komputerze go, a, a moje konto jest na mamy, mojej mamy telefonie. O, patrzcie. Patrzcie, co mam. Takie coś, że jak się kliknie, to mój ludek idzie w to miejsce. Idziemy tak. Dobre, pokazuję. <laughs> A teraz se pójdziemy z powrotem. I idzie tym samym. Wiem, po co mi to mówisz. Myślisz, że jestem głupia, ja tylko pokazuję hakawicą. Ale kiedyś dało się tak, że jak się skoczyło, to udało się na tą platformę poniżej spaść. Ja teraz spacie. Wystarczy tylko troszeczkę spaść i już giniesz. Głupie to. Powinieneś na coś spać. Ść. Ja jeszcze do osiemdziesiąt... Jeszcze do ostatniego stage'a to mam daleko. Kurczę. Myślałam, że to spadają te szkiełka, a po, i potem różowym mamy iść. A nie na odwrót jest. Różowe zabijają, ale potem mamy iść. Jak się wywalę na końcu, to się zdenerwuję. O! Ej, patrzcie X D. A. Ale tam. Przecież to dotykam.
Bez skakania teraz tu muszę przejść. O kurczę. O, bez skakania łatwo. A teraz skakać trzeba. Ej, a czy ktoś jeszcze wymyślił z obby, no skok obby? Nie, bo jest no stop obby, no, a będzie no skok obby. Mm, czyli, że nie wolno skakać obby. Ej, to by było fajne nawet. Mogłam by to z Filipem zrobić. Wpadajcie też na kanał Filipieska, on ma strasznie krótkie filmy. Mówił, o, wpuszczę kilka filmów po godzinę, że widz co godzinę, no i widz obejrzy godzinny film i patrzy, o nowe wrzuciłem. Tam, a tam trzy filmy, które trwają krócej, krócej niż trzy minuty. Masakra, on myśli. Im dłuższy film, im lepszy i ciekawszy, tym więcej wyświetleń. A co u Filipa? Nudne i nieciekawe filmy i mniej wyświetleń. Ode mnie. Ja w miesiąc to mam yy, dosyć sporo jak na moją ilość subów wyświetleń, a film na miesiąc mało jak na jego ilość subów wyświetleń. Dobra. Kurczę. Sorry widzowie, że tak stukam. Wy to pewnie w dzień oglądacie. Ale ja to nagrywam wieczór, gdy siostra zasypia. Spróbujemy na stage pięćset się dostać. I teraz przy obrabianiu, o widzowie, będą rozgrywka większa. Na początku to obrabianie to było na KineMaster. Nie dało się w ogóle obrabiać. Teraz tu się da dwa wycinki w jednej scenie stawić, a na KineMaster to trzeba było osobno. Teraz jest dużo prościej. Kurczę, blade.
Dobra, pełne skupienie. Do pię... Dochodzimy do pięćset i koniec filmu, bo, bo jest dwudziesta pierwsza dziesięć. Dobra, dziewięć. dziesięć będzie za chwilę. Kurczę! Ej. Wołam teraz... Wołam teraz walkę między widzami. No nie macie jak, ale jakoś... Nie wiem. Mam pytanie. Jak już się postawi miskę, to co będzie pierwsze? Płatki, ale każdy mówi płatki. Co będzie pierwsze, płatki czy mleko? A każdy miska w, w komentarzu. Nie, ja ja daję mis. Daję najpierw miskę i pytam, mleko czy płatki? Ja jestem najpierw tym mleko. Tym najpierw mleko. Najpierw mleko. Mleko, bo po... wszyscy mówią, bo potem płatki są rozmoczone jak cholera. Ja właśnie takie płatki lubię, ale zawsze daję najpierw mleko, tak czy siak. Jedzonko przyszło. No i ten L E D. Mam po prostu kamerkę słabej jakości. Z niższej półki. Po prostu mama mi to trzymała przy, prosto przed kamerką i było wszystko widać. A z daleka nic. Chlebek babci pycha. Mm. Kurczę, pobrudziłam klawiaturę troszkę. A tam. Czy da się grać jednoma ręką? Jak widzieliście, da się, tylko trudno jest. Na no stop obby by się nie dało. Kurczę. Ten widok na początku mnie wkurza. Kurczę.
Teraz Robuxów to ja nie mam. A w ogóle patrzę. O, latający dywan. Ile kosztuje? osiemset, osiemset czterdzieści sześć. Widziałam idea identycznie. Widziałam identy, widziałam to kilka miesięcy wcześniej. Tutaj po drodze jest takie drogie ceny. Ja na spawnie raz kupiłam jetpack za trzysta robuxów. I go mi zabrali w tej grze. O hema. Siema. Muszę iść zjeść. Czekajcie widzowie, przerwa na jedzonko. Już. Pojedzone troszkę. Mam nadzieję, że nie, że nie słuchać, że wyłączyła mi się, że włączyło mi się jakieś ustawienie w O B S Studio znowu niechcący, że nie słuchacie dźwięku z gry, bo ostatnio miałam te prawa autorskie. Nie mogłam super filmu wrzucić i mama mi wstawiała jakąś, jakieś granie na gitarze i przez to nie było mnie słychać i głupie było. No, tamten film był po prostu okropny. Tu mam nadzieję, że nie będzie tego słychać, a jak będzie, to wstawimy jakąś cichą muzyczkę. Na przykład taką, którą Wojan ma. Tu czek! Jeszcze tylko ile poziomów? Osiem. Koniec filmu. No. To jest serio, jest dwudziesta pierwsza szesnaście, ta... No ten film mega, będzie mega krótki, mi się wydaje. Może jest dłuższy. Nie wiem, dla mnie będzie mega krótki. Jeszcze tylko pięć etapów. Jeszcze tylko cztery. Op, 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 op. Jeszcze tylko trzy.
Kurczę. Jeszcze tylko trzy etapy. Jeszcze tylko dwa etapy. Jeden etap. Kurczę! Kurczę! No, nie dotkłam. Kurczę! Kurde. Przepraszam, a ja już się nie mogłam powstrzymać. Poje- przed pojedzeniem kurde. Mnie wkurzyło, nie dotknąłem. Dziękuję za pięćset. Dziękuję za to, jestem wyżej. Jeszcze do osiemset brakuje mi strasznie dużo. A ile jedno pominięcie kosztuje? dwadzieścia pięć, dziesięć, no szaleli, a pięć. No, za bardzo się cenią. Wychodzę. Y, y, dobra, już. Koniec. Dobranoc i yo.